Błysk. I on do niego w twarzach żeby zatkać
Naciska guzik i śpiewa. Jakby Niemiec. To jest, proszę Państwa,
pierwsza tura.
Panie, co to za nieszczęście? Po uzgodnieniu i podniósł. Wiktoria,
To ja seplenię? Seplenię?
Dzień dobry, witam Państwa na kolejnej konferencji prasowej. Może ja od razu odpowiem na pierwsze pytanie związane z pandemią. Tak, rzeczywiście uruchomiliśmy, rząd uruchomił aplikację na telefony komórkowe, która umożliwia stwierdzenie, czy posiadacz telefonu kontaktował się z osobą zarażoną. Niestety aplikacja ta nie cieszy się dużym powodzeniem, a szkoda, bo sporo pieniędzy na to rząd wydał. Poza tym, za tym, gdyby ta aplikacja się sprawdziła, czekają na wdrożenie kolejne aplikacje. Jest na przykład aplikacja mówiąca o tym, że stwierdza, czy człowiek, z którym posiadacz telefonu się kontaktuje, czyta gazetę wyborczą lub ogląda TVN. Jeżeli tak jest, wówczas automatycznie, powtarzam, elektronicznie metodą IT przekierowuje się tego abonenta na portal Spowiedź 2020 i tam po wysłuchaniu pozostałych grzechów on się dowiaduje, gdzie ma wpłacić pokutę i jakiej wysokości ta pokuta jest. Także jest tu apel, żeby jednak te aplikacje przyjmować, bo inaczej nie wdrożymy tych następnych aplikacji. Proszę kolejne pytanie. No, oczywiście, rzeczywiście Jarosław Kaczyński powiedział, że ojcu Tadeuszowi Rydzykowi należy się w pas kłaniać. No cóż, ja mogę tylko dodać, że różnie się można kłaniać. Jeżeli ojcu Rydzykowi ukłonimy się w pas, to mamy pewność, że ukłon dotrze do adresata, gdyż w pasie ojca Tadeusza jest go najwięcej. Kolejne pytanie, proszę. <laughs> Kto ustala, jaką lekturę czyta się w narodowym czytaniu i dlaczego? No otóż, proszę Państwa, myśmy przyjęli, że w narodowym czytaniu muszą być utwory nieżyjących pisarzy, także tu proszę się nie obawiać, że jakaś pisarka zostanie czytana w narodowym czytaniu oraz że muszą być utwory literackie, które zawierają prawdę o naszym narodzie, czyli że jest dumny i mądry.
I tu się wiąże kolejne pytanie właśnie, odpowiadam na nie, czy będzie czytana saga o Janosiku. Otóż myśleliśmy o tym, żeby czytać sagę o Janosiku, gdyż Janosik jest nam postacią bliską, bo rozdawał biednym. Słucham? No, zabierał bogatym. I tu się różni od dobrej zmiany, gdyż dobra zmiana nikomu niczego nie zabiera, tylko wszystkim daje. Można powiedzieć, że jest to pewien rodzaj cudu. Jeśli chodzi o sagę o Janosiku, no to czy będzie czytana w Narodowym Czytaniu, to się dopiero okaże po rekonstrukcji rządu. Tak, no po rekonstrukcji rządu, gdyż jak wiadomo, Janosik skończył w ten sposób, że powieszono go za Ziobro. Kolejne pytanie, proszę. Istotnie rząd nalega, żeby społeczeństwo szczepiło się przeciw grypie. Tak, to prawda, nie ma szczepionek, ale rząd o tym wie i walczy o szczepionki. Jesteśmy w bardzo zaawansowanych rozmowach z grupą antyszczepionkowców, gdyż doszliśmy do wniosku, że oni szczepionkę spod ziemi wykopią, bo inaczej nie mieliby przeciw czemu protestować. To tyle. Dziękuję bardzo za konferencję prasową i żegnam Państwa. Do zobaczenia na kolejnej konferencji prasowej.